Przeprowadzam się nie pierwszy, nie drugi, a trzeci raz już w Stanach. Skończyłam studia i jeszcze nie mam pracy, a to oznacza, nie mamy jeszcze pieniążków. Więc zobaczmy, gdzie ja i mój chłopak się tym razem wprowadzamy. Na moim pierwszym roku studiów mieszkałam na kampusie, który był przeznaczony dla mojego kierunku studiów, ale po roku okazało się, że po pierwsze ten kampus jest daleko od czegokolwiek, jakichkolwiek spożywek, jakiegokolwiek życia, plus nie miałam wtedy jeszcze auta. Więc postanowiłam się przeprowadzić na główny kampus, ponieważ po pierwsze było to bliżej większej ilości rzeczy, po drugie poznałam chłopaka, Tomasa, z którym teraz jestem i on mieszkał na głównym kampusie, i po trzecie w tym semestrze byłam w stanie wziąć większość moich zajęć właśnie na głównym kampusie, więc nie musiałam aż tyle jeździć. Więc to była moja pierwsza przeprowadzka w Stanach. Moja druga przeprowadzka w Stanach była, gdy budynek, w którym mieszkałam, bardzo podwyższył ceny swoich mieszkań, a budynek obok, który był nowy, miał te same ceny i był o wiele ładniejszy, miał o wiele więcej do zaoferowania i to jest właśnie ten budynek, w którym jestem teraz. Tutaj wrzucam Wam room tour i budynek tour i możecie zobaczyć, jaki to jest piękny budynek i bardzo dobrze mi się tutaj mieszkało i naprawdę nie chcę się stąd przeprowadzać. No i teraz nadeszła nasza trzecia przeprowadzka już w tym takim dorosłym życiu. Po studiach i wprowadzając się z moim chłopakiem. W poszukiwaniu mieszkań w tym sezonie naszego życia naszym priorytetem była cena. Bardzo byśmy chcieli się wprowadzić razem do studio bądź do jednopokojowego mieszkania, czyli mieszkanie, które ma sypialnię, ponieważ studio to jest takie mieszkanie, gdzie łóżko jest wtedy w salonie, nie masz tak naprawdę swojego pokoju. Ale najważniejsza była dla nas cena, ponieważ ja nie wiem, gdzie dostanę pracę, nie wiem, czy zostanę w Miami, czy polecę gdzieś indziej. A jeśli mnie oglądacie, to wiecie, że mieszkania w Miami ceny po prostu poszły ponad sto procent w górę. I najtańsze studio, które jest blisko Tomasa pracy, więc nie jest to w ogóle w centrum miasta, jest to gdzieś trzydzieści minut od centrum miasta, kosztowało troszeczkę ponad dwa tysiące dolarów. I jest to studio, podkreślam. Więc w naszej sytuacji mamy inne priorytety i nie chcemy aż tyle wydawać pieniędzy na mieszkanie. Więc udało nam się znaleźć coś takiego naprawdę budżetowego, więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Oglądasz ten filmik, więc zapewne interesuje Ciebie amerykański content, życie w Stanach, więc zapraszam do subskrypcji, ponieważ jest to kanał, który na pewno Ci się spodoba. A, powoli mówimy pa! Nie, nie, po prostu nie mogę w to uwierzyć, nie mogę w to uwierzyć. Powiem wam, że już się zaczęłam tak przyjemnie czuć w tym pokoju. Teraz za każdym razem, jak jestem w łóżku, tam takie, o, nie chcę się wyprowadzać. No ale cóż, trzeba. I kolejne już czwarte miejsce to będzie moje w Miami. Trzy i pół roku i cztery miejsca już będą, w których będę żyła. Po raz pierwszy się przeprowadzamy, mając auto i nie musząc zostawiać rzeczy, wiecie, w tych storage rooms, gdzie najpierw wszystko wieziesz tam, musisz wypakować, zostawiasz na te trzy tygodnie, bo najczęściej taka jest różnica pomiędzy jedną umową na mieszkanie, a drugą. Pamiętam, jak za pierwszym razem się przeprowadzałam i nie miałam auta i przeprowadzałam się z innego kampusu, który jest takie godzina drogi stąd.
Tutaj, więc stamtąd musiałam się przeprowadzić aż tutaj z moimi rzeczami, tylko wiadomo, to był pierwszy rok, więc nie miałam też aż tyle rzeczy, bo z czasem wiadomo, człowiek akumuluje wszystko, ale no, już mamy trochę doświadczenia w tym. No, aż po same brzegi. Pierwsza tura. Ting! Pierwsza tura za nami, teraz czas na małą przerwę. Sałatka i soczek pomarańczowy.
It tricks you into thinking you have all the time in the world. In the next fifteen minutes, you'll learn powerful strategies to make your time count. Not just managing it, but truly living it.
Druga tura. Check. <laughs> Jedziemy. Ka-ching! <laughs> Tomasz wrócił z pracy, prosto z pracy poszliśmy na siłownię i teraz prosto z siłowni, bez mycia się, przeprowadzamy dalej. <laughs> Patrzcie, jak wygodnie. Tu jest moje mieszkanie, teraz wam mogę pokazać. A już tutaj jest parking, tyle że ja nie mam tutaj parkingu, więc musieliśmy przyjechać autem tu na górę. Ale patrzcie, jak bliziutko, więc jest to mega, mega wygodne.
Okay, hear me out. What if we did something like one and two and three and a four?
Heal. Heal. Heal the body.
No kochani, jesteśmy pod Home Depot, czyli taka polska Castorama. Idziemy na misję kupienia dwóch pudeł. Myślę, że kupię właśnie jedno duże, jedno średnie na rzeczy typu, wiecie, rzeczy kuchenne, jakiś air fryer, nie wiem, mój blender, toster, no nie? No i rzeczy takie łazienkowe, czyli wszystkie ręczniki, pudełka, wiecie, skincare, nie wiem, płyny do pralki, no wiecie, wszystkie takie dziwne rzeczy, więc potrzebuję dwa pudełka, ponieważ nie mam jak to spakować. Więc let's go. Zawsze jak się wchodzi do takich sklepów, to taka męska energia bije z tego miejsca. Wszędzie mężczyźni, pracujący, kupujący. To jest jedno z takich niewielu sklepów tego typu. Dobra, jesteśmy przy wszystkich kartonach. Teraz musimy znaleźć rozmiary, które ja chcę. Dobra, tutaj mamy medium box i mamy jeszcze tutaj heavy duty medium box, czyli to jest na takie cięższe rzeczy, a to na lżejsze. Um, nie wiem dokładnie, co to oznacza, więc wydaje mi się, że pójdziemy po prostu z normalnym, weźmiemy. Musimy się w tym zmieścić. A. Let's go.
O, dałam A C na maksa. Klimę, bo... Uff, ale sauna. Wiecie, co mnie ciekawi? Tutaj bardzo często ludzie do mnie mówią mamita. <laughs> Ja przykład teraz niosłam e, moje te kartony. No i zgaduję, że pan, który właśnie pracował w Home Depot tutaj na zewnątrz, chciał mi pomóc i chyba się mnie zapytał, czy potrzebuję, wiecie, wózek. No nie, ja mówię, że nie, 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 dziękuję. Wszystko mówił po hiszpańsku, więc ja to, wiecie, ja tam na migi w miarę próbuję zrozumieć, co on do mnie mówi. Ale coś tam mówi, mówimy mamita. Ja nie, że nie, dziękuję. Tak sobie idę, myślę, jak tak człowiek sobie pomyśli, to ile ja się nie mylę, to mamita oznacza mamuśka, <laughs> czyż nie? Co oznacza mamita? Mamusia. W pieszczotliwy sposób. Wyobrażacie sobie tak w Polsce? Wiadomo, to jest inna kultura, nie? <laughs> Ale tak w Polsce wychodzisz sobie z Castoramy, niesiesz kartony i ktoś do ciebie: o, pomóc ci, mamusia? <laughs> Mamuśka, pomóc ci? No nieważne, dobra. Uff, jedziemy do domu.
Forgetting what I did, what happened to you all night. I got you going, leave me no clues. I never meant it. Feels like a loop every time. Oh yeah.
Widzicie, jaka nudna jest ta ściana bez tych światełek? Pamiętam, że one były jakieś mega tanie, ale takie były światełka i taka różnica. Jakbym miała wybrać jedną rzecz, którą bym za każdym razem kupiła, gdziekolwiek się przeprowadzam, to by były właśnie światełka. Czwarta bądź piąta tura. Już nawet nie pamiętam. Auto pełne. Jedziemy. Już prawie wszystko. A ja jadę z Basil. Basil jedzie z nami. Bailey. O, i Baileys. <laughs> Basil! Jak pachnie teraz w Grinchu tutaj bazylią. Dwie minuty przed zamknięciem. Wybiegliśmy szybko i kupiliśmy sobie śniadanie na jutro, bo postanowiliśmy, że, że jednak spędzimy jeszcze jedną noc w, w mieszkaniu, ponieważ tak naprawdę muszę oddać kluczyki jutro do dwunastej i myślałam, że to dzisiaj ogarnę, po prostu żeby nie stawać jutro w kolejkach, gdy wszyscy będą się wyprowadzać. Ale zdałam sobie sprawę, że przecież biuro się zamyka w tym budynku, wiecie, chyba o siedemnastej, osiemnastej, a oczywiście jest już dobrze po siedemnastej, osiemnastej, więc i tak czy siak będziemy musieli oddać kluczyki jutro. Więc czemu by nie spędzić jeszcze jednej nocy <laughs> tutaj w mieszkaniu? Więc zostawiliśmy tylko jakieś takie najpotrzebniejsze rzeczy, typu kubek, żeby kawę sobie z rana zrobić, będziemy mieć to śniadanie, szczoteczki do zębów i tak dalej i tak dalej. Więc jeszcze łóżko jest pościelone. Błagam, nie oceniajcie tego, jak ja wyglądam. Ale dopiero co się umyłam, już mam zmyty makijaż. Jesteśmy sami w mieszkaniu. Normalnie mam dwie współlokatorki, a teraz nie ma nikogo. Tutaj są nasze bułeczki, może zjemy jako deser, ale są ogólnie na jutro. Tutaj mamy robione, babe, are those the chicken nuggets?
Chicken wings, okej. Tu mamy skrzydełka podobno. <laughs> Słuchajcie, i te skrzydełka, i tutaj <laughs> mamy frytki, które trochę spaliliśmy w airfryerze. Nie oceniajcie, ale i to, i to znaleźliśmy po prostu na tyle zamrażarki. Żadna z tych rzeczy nie była jeszcze nigdy otwarta i nie jest przeterminowana, więc no. Ale nie jest to nasze, po prostu zostało. <laughs> Więc robimy i jemy i mamy sobie chillerkę, zaraz włączymy coś na YouTubie.
Hi, welcome to another episode of Cold Fusion. Here's a question. How do you measure who's really shaping the digital world? One way to... Basically, you're interacting with a world created almost entirely outside of Europe. It isn't that surprising though. How many consumer-facing European tech companies can you name off the top of your head? Not many.
Dzień doberek, nie bądźcie zmyleni, mam te same ciuchy na sobie, ale jest już kolejny dzień. Wstaliśmy wcześniej, żeby dokończyć, pakować jakieś takie ostatnie rzeczy.
Oh yeah, yeah. Cause I got nothing to lose. What do I choose? Running me out of my mind. Got me confused. Thought I figured you out, but you're making me high.
Miałam już to pakować, ale się zorientowałam, że w tym nowym mieszkaniu mamy takie szklane drzwi, jakby wiecie, pod prysznicem, więc nie będzie takiego drążka, żeby to przyczepić. Tomas robi nam kawki. Do you wanna say dzień dobry?
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs>
Cześć.
That's what people do on social media.
Mm-hmm.
Jesteście gotowi na empty apartment tour? Tour po pustym apartamencie? <laughs> Więc tutaj się wchodziło. Tutaj była moja jedna współlokatorka, tu była moja druga współlokatorka i tu jedna z nich miała łazienkę. Czyli to jest właśnie to, co wam mówiłam, że jeśli masz o taką łazienkę, jakby przez korytarz, to pięćdziesiąt dolarów mniej płacisz. Takie coś, słuchajcie. Tutaj jest korytarz. Idziemy, tutaj mieliśmy pralkę, suszarkę, ale to już widzieliście. Tutaj mamy naszą lodówkę, kuchnię. I przez to, że mamy apartament właśnie na rogu budynku, to mamy tyle okien. Przepięknie. Nie no, ogólnie duży, bardzo duży apartament. W porównaniu do mojego poprzedniego to jest bardzo duży. I tu był mój pokój, więc mój pokój był właśnie tutaj, gdzie jest salon. Stąd się wchodziło i było fajnie, bo byłam tak oddzielnie. No i tu jest mój pokój. Już pusty, patrzcie jak dziwnie. Widok wciąż przepiękny. Tomas. <laughs> Tu była moja wielka garderoba. Też jestem szczęściarą, bo nie każdy właśnie ma takie, takie garderoby. No i łazienka, którą znacie. <laughs>
Look at that, we got it done. Done? Mm-hmm.
Ale dzień. Tomas pojechał do pracy, bo jest ósma rano. O, dzwoni właśnie do mnie. Ja? Więc, dobra, więc Tomas pojechał do pracy. Zostałam sama. Z całym autem zapakowanym. Jedziemy, wrzucę tylko jedzenie do lodówki, bo zabraliśmy jakieś resztki rzeczy, żeby się nie zepsuło i będę wracała tutaj, aby oddać kluczyki, bo biuro się dopiero otwiera o dziesiątej, a jest ósma rano. W ogóle jakiś szalony dzień, bo wrócę. Nie dość, że muszę wszystko rozpakować, to jeszcze muszę zedytować ten cały filmik, bo dzisiaj jest piątek, więc wy widzicie ten filmik już jutro. Więc to mi pewnie zajmie jakieś tak z pięć godzin. I później Tomas wróci z pracy, musimy się spakować i jeszcze dzisiaj będziemy w Teksasie. <sighs> Bo jutro są Tomasa urodziny, więc możecie w ogóle mu życzyć wszystkiego najlepszego w komentarzach. Bo w dniu, kiedy będzie ten filmik, będą właśnie jego urodziny. Oh my god. Nie będę w Teksasie nagrywać, tak samo jak i ostatnio, więc jeśli chcecie, zapraszam na Instagrama, tam może coś powstawiam. We'll see. Dobra, co miało być przyniesione, zostało przyniesione. A teraz się zbieram, jadę do tego budynku i oddaję kluczyk i będę edytować właśnie ten filmik. Więc jeśli chcecie zobaczyć, jak sprzątamy to mieszkanie, chyba że będzie ono już posprzątane, nie jestem pewna, czy my mamy sprzątać, czy nie. Jak dekorujemy to mieszkanie, wszystko rozpakowujemy, to zapraszam do subskrypcji. Jest to bardzo ciekawa przestrzeń, więc myślę, że warto zobaczenia. Sama jestem ciekawa, co my z tym zrobimy. <laughs> Więc jeszcze raz zapraszam do subskrypcji, abyśmy się mogli zobaczyć za tydzień. A tak poza tym do zobaczenia w jakimkolwiek moim innym filmiku, bądź właśnie za tydzień. Pa, pa!
In my head, in my head, I just wanna pull you closer in this bed, in this bed. Take me back into your arms, and I'll never let you down, let you down. Ooh. Take me back into your arms. And